Cześć dziewczyny i chłopaki, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo szybką, krótką recenzją. Jak wiecie, uwielbiam matowe pomadki i na moich ustach bardzo często goszczą totalne maty, a tym bardziej, że ostatnio testuję kilka nowych pomadek, które są takim matem, że powodują, że moje usta często robią się przesuszone. Jak też domyślacie się, pod usta matowe, jeżeli zakładacie matowe pomadki, zresztą nie tylko pod matowe, jeżeli malujecie swoje usta, to wiecie, że usta muszą być naprawdę bardzo dobrze wypielęgnowane, ładnie wygładzone, nawilżone, jędrne, soczyste. Nie wyobrażam sobie, żebym mogła mieć brzydkie, popękane usta i nałożyć jakąkolwiek pomadkę. Więc tym bardziej, że teraz zbliża się sezon jesienno-zimowy, no nie ukrywajmy, pogoda nieczęsto nas rozpieszcza, wiatry, czynniki atmosferyczne działające właśnie niekorzystnie często na nasze usta powodują, że częściej sięgamy po różne pomadki ochronne i ostatnio nabyłam pomadki marki TISANE, balsam do ust oraz taki balsam do ust w słoiczku, które są moim naprawdę bardzo wielkim odkryciem. Ja często sięgałam po pomadki takie ochronne, bardziej sprawdzone typu Nivea i Bielenda. Natomiast ostatnio właśnie nabyłam takie dwa małe cudeńka, które są naprawdę genialne i które używam nie tylko do ust i za chwilę Wam o tym powiem. Kilka słów właśnie o tych pomadkach. Mamy tutaj takie typowo nawilżające, świetne pomadki ochronne, które w swoim składzie mają bardzo fajne składniki aktywne, takie jak miód pszczeli, wosk pszczeli, ekstrakt z liści melisy, olej rycynowy, witaminę E i jeszcze wiele innych, które naprawdę bardzo ładnie wygładzają i nawilżają moje usta. Sama pomadka w sobie jest takiego koloru lekko wazelinowatego, powiedziałabym. Naprawdę to, co one robią z moimi ustami, to jest po prostu cud. Moje usta od bardzo długiego czasu nie wyglądały tak dobrze i żadne pomadki matowe nie wyglądały na tych ustach tak, odkąd właśnie stosuję tą pomadkę. Konsystencja tej pomadki jest bardzo tłustawa, bardzo ładnie się wchłania, nie zostawia totalnie koloru, zostawia bardzo delikatny błysk. Tą pomadkę nakładam na noc bardzo grubą warstwę i z samego rana, kiedy jeszcze coś tam robię, nakładam tą pomadkę, po czym później ścieram ją i dopiero maluję usta. Pomadka kosztuje niecałe 10 zł, także niedużo. Natomiast to, jak używam, tutaj mam ten sam produkt, tylko umieszczony po prostu w takim małym słoiczku i ten słoiczek wędruje zawartość tego słoika wędruje właśnie na moje dłonie, na moje łokcie i na moje stopy, czyli pięty, gdzie mamy dużo twardszą właśnie skórę. Zauważyłam, że odkąd używam tej pomadki ochrony, tego balsamu do ust, tutaj na te moje popękane skórki po uczuleniu właśnie po lakierach hybrydowych, ja już Wam też niejednokrotnie wspominałam, że mam bardzo wysuszone tu te skórki, bardzo suche.
Bardzo denerwujące i drażniące. I odkąd właśnie nakładam ten balsam na usta, właśnie tutaj na te lekko przesuszone usta, moje dłonie są, w sensie dłonie, te skórki są tu dużo delikatniejsze, ładniej się regenerują, nawilżają i nie są takie właśnie ostre i suche. I tak samo robię przed każdym użyciem samoopalacza. Stosuję właśnie ten balsam na łokcie, na kolana, na kostki, delikatnie wcierając, poczekając, aż się to wchłonie i dopiero później używam samoopalacza. To już jest ogólnie odrębny filmik, bo jak wiecie, jak używacie samoopalaczy, to wiecie, że takie miejsca jak kostki, tutaj kostki, łokcie i kostki na stopach są bardziej narażone na wchłonięcie tego samoopalacza i dużo, dużo plam można tam narobić. Więc odkąd używam właśnie tego balsamu tutaj na te przesuszone miejsca, zauważyłam bardzo dużą poprawę. Nie pieką, nie swędzą mnie już właśnie tutaj te skórki wokół paznokci, są dużo ładniej wygładzone. Także chciałam Wam właśnie nadmienić kilka słów na temat tych produktów, bo myślę, że to jest taki dobry moment, bo zbliża się właśnie jesień, zima i częściej będziemy sięgać po tego typu produkty. Ja Wam zostawię linka na dole, gdzie możecie te pomadki nabyć, między innymi na stronie farmapol. Także tyle, kochane, nic więcej Wam tutaj na temat tych pomadek nie będę mówić, bo chciałam po prostu zaznaczyć, że naprawdę genialnie radzą sobie z nawilżeniem, z regenerowaniem suchego naskórka. I myślę, że od tego momentu będę sięgała tylko po te produkty, bo tak jak na przykład w przypadku pomadek ochronnych z Bielendy i z Nivei, one dawały, wydawało mi się, że dają takie powierzchowne nawilżenie. Nie jest to takie nawilżenie, jak dają właśnie te produkty, także jestem po prostu nimi zachwycona i serdecznie Wam polecam, odrzućcie w kąt wszystkie jakieś tam te pomadki ochronne Nivea czy też Bielenda, bo niestety, tak jak uwielbiam markę Bielenda z całą sympatią, to pomadka ochronna Bielendy ostatnimi czasy naprawdę totalnie mi się nie sprawdza. Daje uczucie właśnie takiego powierzchownego nawilżenia. Jak już miałam porównanie właśnie do tej, to ta wygrywa zdecydowanie. Także okej, tyle by było, kochani. Słowem takiego wstępu, takiego tematu na czasie. Jeżeli jesteście zainteresowane, gdzie można dostać właśnie te kosmetyki, to ogólnie te masełka, te balsamy do ust myślę, że dostaniecie w każdej aptece. Pytajcie w jakichś tam lepszych drogeriach. No i na stronie Farmapol na dole tutaj Wam linka zostawię, więc tyle, kochane. Życzę Wam udanego tygodnia. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie kciuka do góry, jeżeli filmik Wam się podobał. Ja już się z Wami żegnam. Buziaczki, pa!